A więc L H J, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. A dzisiaj co się tam dzieje? Coś się dzieje. Nie wiem co, ale okej. Okay. I dzisiaj e, popłyniemy sobie e, i do drugiego z, z artefaktów. Mieliśmy e, pierwszą już część ciała mamy. E, I to jest szkielet. Architekta, jeszcze tkanki i organy. Na szkielet potrzebujemy polaniny, diamentu i sztabki plastali. Ja sobie to przypiszę i co? I ja lecę do tego artefaktu. Prawy dolny róg. dwadzieścia cztery procent baterii tylko. Będziemy musieli zainwestować w nowe ogniwa zasilające. Niestety. A tu coś, coś, coś na mnie ryczy już. Wspaniale. Ojoj. Ojoj, widzisz, widzicie to co ja? A, nie ogniwa zasilające, tylko ogniwa energetyczne. czterysta metrów do artefaktu, a my jesteśmy na y, głębokości stu pięćdziesięciu. Czy będzie powtórka z rozrywki? Zobaczymy. W ogóle po co są złoża kwarcu? Albo tytanu? Nie, tytanu chyba nie ma. Chociaż ciekawe. W sensie niepotrzebne są zupełnie, bo jakby po co? To znaczy tytan jest...
Warning, passing two hundred meters, inactive volcano detected nearby.
A, nieczynny wulkan, okej. Nieczynny. To dobrze, że nieczynny. A co to jest? To jest... A, ruda miedzi, okej. Bo nikt nie będzie, prawda, jakby wiercił tego. Jak można kwarc wszędzie praktycznie znaleźć, y, luźny y, kwarc, nie? Okej. Okej.
Maximum depth reached. Hull damage imminent.
O nie. E, damy radę na spokojnie. E, tylko jedno, co ja zrobię, no to jest e, zabranie tutaj tych rzeczy, prawda? Rubin, co? Ekwipunek zapełniony? Nie gadaj mi. No dobra, złom możemy wywalić w takim razie. I możemy podnieść rubin. O, i coś tu jest, tutaj diament jest, pro, proszę bardzo.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Oho.
Widzicie to? No wiecie to, co to jest. To jest lewiatan. To jest lewiatan. Dzień dobry, panie lewiatanie. Eee, mnie tu nie ma. Jak coś... Ja, ja, ja... Nie ma mnie tu, dobra? Ej, ej, ej. No już, popłyń. Dobra. Nieważne. I tak nas pewnie nie, nic nie zrobi. Ale dobra. O, lecimy. siedemdziesiąt metrów. Światła włączone. Diament tylko zaliczymy.
The artifact you found contains traces of information suggesting what has become of my people.
O! Okej, no to musimy w górę.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Ojejku, jejku, jejku, jejku. No to musimy Sea Trackiem tam zejść, bo nam tlenu nie wystarczy. No ale to jest e, dużo bardziej e, lightowe, prawda, niż, e, niż poprzednio.
Oxygen.
E, więc jakoś damy radę. Jedno co to jest przede wszystkim naprawa. No i co? No i w takim razie e, płyniemy.
Maximum depth reached. Hull damage imminent.
Ojejku. Jest masakra, ale chyba... Chyba już jest zali-, aha, no to już jest zaliczony ten artefakt. No ale wiecie, że ja jestem ciekawy, więc... E... A, i to nie ja jakby coś krę-, kręcę tym Sea Trackiem, tylko jest automatycznie, bo e, nie możesz jakby zejść w dół, prawda? Takie to jest. Okej. Skanujemy. Aha, czyli to jest taki wulkan jakby. Okej, jedna kostka jonowa nam wystarczy, bo mamy już dużo.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
E, więc yy, to już. Tutaj mamy, proszę bardzo, dwa diamenty.
Oxygen.
Nie, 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 nie ma takiej opcji. Łopany. Co się tutaj dzieje? Proszę, proszę, muszę go naprawić, no, come on. Muszę go naprawić. Do pełna, do stówy. Okej. A, dwa diamenty, dwa diamenty były to. A, kurde, nie, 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 nie. Inaczej. A, wywalamy tytan. A, to.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Okej, rubin i dwa diamenty tu były. Gdzieś tu. Nie, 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 nie.
Oxygen.
No to jest jakiś koszmar, no. Przecież. Dobra. Dobra. No to już. Ojejku. No powiem wam, że się takich rzeczy generalnie...
Generalnie to się nie robi. Tak. W ten sposób. Okej, naprawimy sobie no, Seatrucka. Ja jeszcze zejdę po parę diamentów, przynajmniej. Bo mamy trzy tylko na ten, ten. E, na ten szkielet, prawda? E, no tyle, że ja bym chciał więcej, no może mogą się przydać kiedyś.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Co to jest? A, jakieś nie, nie doczytane tekstury, aha, bo nie, nie wsiadłem do Seatrucka, dobra.
Oxygen.
Okej. Teraz musimy pokonać Lewiatana. Czy bardziej przedrzeć się przez niego. Czy on... Proszę, nie, nie dotykaj mnie, no. Proszę, przepłyń nade mną. Idź sobie. Eluwa. Lecimy. Mam nadzieję, że mnie nie dotknie nawet. Dobra, czyli potrzebujemy jeszcze polaniny. A, czyli, czyli są e, te złoża tytanu. Widzicie? Ja chciałem zobaczyć, co tam jest. To jest jakiś... Coś to jest. Fragment modułu akwaryjnego Seatrucka. No i es, pany. Przecież nie, jeszcze nie. No ale jak... Jak to... Może zeskanujemy wszystko, to będzie S. Mam nadzieję. No bo w sumie, w sensie, najbardziej moduł ładunkowy i fabrykatoryjny, tak? Nam by się przydał. No ale wiecie, jak już mamy tutaj, proszę bardzo, kolejną część. No czyli odkrywamy, słuchajcie, kolejne biomy, tak? Fajny, fajny jest ten biom, podoba mi się. Co tu będzie? Ruda srebra, ekwipunek zapełniony. A, no tytan wywalam, no bo tytan jest wszędzie, tak? Gdzie jest ta ruda srebra, panie? Okej. Czy coś tu jeszcze ciekawego będzie? Będzie ten moduł do końca? O, Merkury. Dzień dobry, dzień dobry. W ogóle nie, nie wiedziałem, że to jest blisko Merkurego. To taki fajny punkt, prawda? O. No i nie widzę nigdzie tego. Ja poszukam w takim razie jeszcze. O, proszę bardzo. No i pięknie.
Przepięknie.
New technology acquired.
Moduł akwaryjny Seatrucka. No, nie, nie jest to najprzydatniejsza rzecz, którą mogliśmy zeskanować, ale co by nie mówili, jest, jest spoko, tak? Pa, jaki... Ciekawe, co to w ogóle jest. Czy ja mogę to zeskanować? Tak. Fumarola. Aha. Jest zamknięta, a to otwarta. Oj! Czyli zadaje to nam damage. Okej. Dobrze wiedzieć. Czyli musimy to po prostu omijać i coś kolejnego tu mamy. Uuu, uhu. Co to, to, to tu jest? To jest akwaryjny. Krzesło dowódcy. Okej, możemy sobie zeskanować.
Warning, passing one hundred meters.
Jak najbardziej.
Oxygen efficiency decreased. New blueprint synthesized.
Fabrykatoryjny. Fuck yeah. To jest akwaryjny. Yy, czyli brak miejsca w ekwipunku. Okej. Bardzo fajno. A, bateria to wiecie. Baterii mamy całkiem dużo. Fragment, a, fragment Seatrucka, okej, to.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Zdezynfekowana woda. Przyda mi się. Od razu wypiję. Sobie popłyniemy do Seatrucka. No to całkiem ciekawe rzeczy dzisiaj. Ojejku, ta muzyka. No, do, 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 dobrze się gra w to. Polecam. I w ogóle ciekawostka, czternastego maja, czternastego albo siódmego, już nie pamiętam, jest yy, wydanie pełne, prawda? Więc w dobrym momencie zacząłem nagrywać Subnautikę, bo będziemy w stanie po prostu e, ukończyć fabułę, prawda? E, bo teraz nie ma pełnej fabuły. Jest tylko jak zbudujemy tego, e, tego architekta, to do tego tak naprawdę. No poszukałbym po ten, fabry-, po ten fabrykatoryjny moduł, ale nie chce mi się. No i tu jakiś potworek jest. Nie chce mi się, zwyczajnie mi się nie chce. M- mogę tu wrócić, wiecie, to jest tak naprawdę tam, gdzie jest Merkury. Kurde, mogłem zostawić radiolatarnię. No ale dobra. To wracamy do bazy. Okej. Okay. Teraz chciałbym zobaczyć, Czy my mamy e, schemat na Prauna? Nie, nie mamy. Ojejku. Akwaryjne i fabrykatoryjne, okej. Ojejku. No to trz- trzeba będzie się wybrać do tej kopalni. Ale gdzie jest ta kopalnia, to ja szczerze nie wiem.
Welcome aboard, Captain.
A teraz tak, yy, gdzie my mamy szafkę? Okej, to jest taka randomowa szafka zwykła. E, to też jest randomowa szafka zwykła. E, a my zrobimy sobie szafkę. E, tu, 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 gdzie by ją zrobić? Tutaj. Tutaj zrobimy sobie e, architekt. Proszę bardzo. E, I wrzucimy tutaj trzy diamenty. Tak. E, tak. Wrzucimy sobie tutaj dwa. I teraz z czego polaninę zrobić? Z czego się robi polaninę? Eee, tak. Złoto i kwas chlorowodorowy. Eee, osad soli i młody zawilec bawełniany razy trzy. Eee, osad soli powinniśmy mieć. Czy my nie mamy nigdzie osadu? O nie, najgorzej. Osad soli. A, mamy, dobrze. W ten sposób i sobie wrzucimy tutaj. E, ok. Tutaj sobie wrzucimy takie rzeczy. Lit, rubin, ten. Ruda miedzi, tytan, kwarc, ok. Jakoś tak, jakoś tak. Jakoś dajemy radę. Ok, czyli teraz składniki na polaninę w takim razie. E, osad soli mamy, młody zawilec bawełniany. Hmm. Dziennik głosowy, badania, przetrwanie, e, dzienniki, komunikaty, Waltera, mapy, notatki, sam personel, badana, badania, dane geologiczne, miejscowe formy życia, fauna, yy, flora, koralowce, koral stołowy przydatny, cieplik owocowy i grzyb miodowy, morskie... Yy, nie mamy tego. Nie mamy tego yy, nigdzie. Młody zawilec bawełniany.
No więc e, już wiem, gdzie jest młody zawilec bawełniany. E, tylko teraz tak. Chyba, no tak, no, tak, no. Bierzemy to. E, najpierw... E, a, okej. To mamy trochę przerąbane generalnie. E, bo potrzebujemy, proszę, e, potrzebujemy ogniw energetycznych. A, dosyć proste, okej. Bateria i guma silikonowa. To ja zrobię dwa. Prawie zapomniałem o jedzeniu i piciu, chociaż głównie piciu. Więc, e, więc zrobimy sobie wodę z pęcherzówki. Czy będzie tu jakaś jeszcze? Kurde, pułapka grawitacyjna w sumie by nam się przydała, tylko chyba nie mamy e, schematu na nią. No ale w sumie mamy Seaglide'a, więc, więc jest to i tak proste, a tutaj nie, nie zauważyłem jeszcze takich miejsc, e, wiecie, rzeczywiście do, no, e, które moglibyśmy, e, w których moglibyśmy postawić taką, e, no, pułapkę grawitacyjną. Okej. Okay. Jedna bateria. O Jezu, co się stało? I ogniwo energetyczne.
Seek fluid intake.
O, no dobra już. No więc em, ładujemy to dwadzieścia trzy procent, a to zero procent. Aha, czyli tylko dwa są potrzebne do zasilania Seatrucka. Okej, no to jedno zostawimy. Okej, myślałem, że cztery. No to jest na... no to jest bardzo spoko. Okej, dobra. E, odepnę sobie wszystkie schematy, znaczy w sumie jeden. E, I e, co my mieliśmy zrobić? Mieliśmy zrobić tą polaninę, tak? I kwas chlorowodorowy, okej. To ja wiem, gdzie to jest. E, artefakt, ojejku, ja nie wiem który. Chyba tamten. A, Architekt Body Cache. Okej. To jest Architekt Body Cache. O nie, ile tam drogi jest, masakra. Okej, teraz się okaże, czy mamy Yy, schemat. A.
New blueprint synthesized.
No to już mamy. No to wróciliśmy tam, gdzie mieliśmy już nigdy nie wracać. Nie no, chłopaki, ja tu tylko przejazdem, nie? Czy przejazdem? Przepływem. O. Ale słowotwórstwo. No. Nie rycz na mnie, dobrze radzę. Nie chcesz mnie zjeść. Nie, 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 do widzenia. Nie chcesz mnie zjeść. Ja, ten Seadrac jest meta- metalowy. Nie posmakuje ci. Nie, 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 nie. Eluwa. Ja sobie płynę. No więc e, ten, ten coś tam bawi. Jeju, no. I zgubiłem wejście. Nie, nie wiem. Nie wiem, gdzie mamy płynąć dokładnie. A się zbliżamy cały czas, więc może... Może... Co to było? Ale zaraz mnie coś większego zje. Super. Na pewno fajna gra, nie? Subnautica. Umrzesz na zawał. Dobra. Czy to tutaj? Chyba tu. Ojeju, mam nadzieję. Proszę.
You came within range of data that might help with the construction of a new storage medium.
Ale wie...
Must continue to investigate.
Ale wiesz, że my tu byliśmy generalnie. Mordo.
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
Ojejku.
Warning, passing two hundred meters.
Dobrze.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Chyba zostanę mistrzem e, pływania e, więcej niż, niż e, jest maksymalna dopuszczalna głębokość. Fajnie. Mam nadzieję, że stówa nam wystarczy. Okej, to chyba tu. Tak. Jeju. No i widzicie? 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 Mamy to. Okej.
Maksymalnie. Jejku, ile my tego mamy. Będziemy mieli na dużo tych płynów chlorowodorowych. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. Ja nie płynę po ten, po tą część ciała architekta, bo już tam byliśmy. Tylko czy ja nie zdążę? Okej, nie zdążę. Nie zdążyłbym. Rozleciałby mi się ten Seatruck. Autentycznie. A może bym zdążył? Kto wie. Okej, no to chyba ta do bazy już. Już, już do bazy. No. Okej. Zobaczmy, czego my potrzebujemy jeszcze. Osad soli. Dobrze. Okej. Pierwszy składnik. Mamy. Teraz polanina. Złoto. Złoto, a zwykłe złoto, krystaliczna siarka. Pa, mamy diamenty, mamy magnetyt. A złoto chyba nie mamy niestety. Kurde no. Gdzie jest złoto? Czy znowu, znowu muszę lecieć gdzieś? Kurde. Okej. To już. No. Robimy. A więc mamy pierwszy składnik na szkielet a, architekta i diament razy trzy i sztabka plastali. Sztabka plastali robi się z sztabki tytanu i litu razy dwa. Lit razy dwa powinniśmy mieć. I sztabka tytanu. Proszę bardzo. Okej. Okej. Mamy składniki na szkielet architekta. Także takim pozytywnym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. A teraz tak, co dokładnie? Polanina, diament razy trzy i sztabka plastali. Polanina, trzy diamenty i sztabka plastali. Mamy pierwszą tak naprawdę... A, wiecie gdzie będziemy budować? No możecie się domyślić, w bazie po prostu architektów, prawda? No, więc tyle. W sumie mogę to podnieść.
Wywaliłem to, bo miałem, wiecie, już miejsce zapełnione. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i co? Dajcie lajka, suba. Fajny progres dzisiaj. Fajny progres. Kolejny odcinek, kolejny fajny progres. No i co? Do następnego. I cześć.